Momencik, o, dobra. Słucham.
Okej. <laughs> Nie przeszkadzam, dzień dobry.
Dobry, dobry, nie, a z kim mam przyjemność?
Jeszcze raz?
Z kim mam przyjemność?
<laughs> Tak, tak. Możemy porozmawiać, tak?
Tak, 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 tylko <laughs> z kim mam przyjemność rozmawiać?
Okej, dobrze. Dobrze, czy przypomina może pan tą rejestrację na stronie internetowej, która dotyczy zarobku na rynku finansowym?
E, to tam był, no coś tam mi się przypomina, to tam był, e, zaraz, zaraz, to ta reklama to była chyba jakiś ten e, Baltic Pipe chyba, czy, czy Tesla, jakoś tak.
Tak, tak, tak. Tak, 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 tak. Dobrze.
Aha, dobra.
E, tak się spytam, co pana na tej reklamie dokładnie zainteresowało? Może, nie wiem, może pan na coś zbiera, czy tak po prostu dodatkowy zarobek?
E, nie, no wie pani, tam zarobek mnie y, tam zainteresował, nie, coś tam sobie e, zauważyłem, e, prawda, że tego, że no, e, że tam można zarobić podobno nieźle, no to no, e, no to jak jest gruby hajs, to wiadomo, że y, pan Bogdan y, po prostu y, y, w to wchodzi, nie? No. E, tak.
Dobrze. E, to tak rozumiem, że doświadczenie w tej branży pan nie ma tak po raz pierwszy.
Nie, no gdzie, no doświadczenia to nie. To, to w ogóle pierwszy raz, nie?
Okej, dobrze.
Bo wcześniej to nawet żem się nie interesował, nawet nie wiedziałem yy, o co chodzi z tymi inwestycjami i tak dalej, że to no coś słyszał, ale, ale doświadczenia nie ma, no, no wie pani o co chodzi.
Dobrze, to... Okej. Oczywiście, dobrze. To tak króciutko zaprezentuję, jak to wszystko wygląda. Czyli jesteśmy firmą maklerską międzynarodową, posiadamy własną licencjonowaną platformę, przez którą wchodzimy na rynek finansowy, gdzie zarabiamy na różnicy w cenie. Co to znaczy? To znaczy, że taniej kupujemy, a drożej sprzedajemy i na tej różnicy tworzy się nasz dochód. No i także mamy różne instrumenty dla handlu, mogą to być różne akcje, towary, pary walutowe, kryptowaluty, surowce, metale, czyli wszystkim, czym da się handlować, to wszystko mamy na naszej platformie. No i właśnie teraz mamy dwa tryby do handlu. Żeby tak wiedzieć, który panu bardziej tak podpasować, to niech pan zorientuje, jak pan masz czasem wolną. E, Czy może pan gdzieś pracuje?
Yy, no to powiem pani, że tak, mo, mo, może gdzieś pracuję i może tego czasu nie mam za dużo. Także no, ten.
A to pan w jakiej branży pracuje, jeżeli mogę tak się spytać?
A jeżeli mogę się tak spytać, jakie to ma znaczenie dla, <laughs> dla inwestycji?
Żadnego, tak po prostu. Dobrze, to tak chociażby może pan powiedzieć tak mniej więcej od której do której pan pracuje.
Od której do której? No, wie pani, to jest dobre pytanie, ciężko powiedzieć, bo y, są to dane tajne, <laughs> znaczy, przepraszam, y, <laughs> nie, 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 inaczej, inaczej, inaczej.
Aha. Dobrze.
Y, elastyczne godziny pracy. Także no.
Okej, dobrze. A tak, dobrze, to tak się spytam, może na to da, da pan odpowiedź. E, czy mógłby pan pół godzinki, godzinkę dzien, dziennie udzielić na ten handel?
No tak do godzinki czasu to spoko, to tak, to by się znalazło tam wolnego czasu, no. Tak myślę.
O, no to super. Jeżeli tak pół godzinki, godzinkę czasu, to w takim razie zaprezentuję panu taki tryb działania jako manualny, czyli jak to będzie wyglądać.
Mhm.
Mm, że z panem będzie kontaktować się taki ekspert, czyli osoba doświadczona, on przez cały dzień bada ten rynek, on wie, kiedy lepiej kupić, kiedy sprzedać, żeby więcej sobie na tym zyskować. Czyli odzwania, ustalacie takie godzinki prywatne między sobą i wtedy z panem się kontaktuje ekspert. Yy, czyli po prostu przez te pół godzinki czasu tak słownie pana prowadzi. Mówi, co klikać, gdzie klikać, co kupować, a co sprzedawać, żeby pan więcej sobie na tym zyskował. Yy, no i może teraz pan ma jakieś pytanka, czy jest wszystko jasne?
No na razie wszystko jasne, no wie pani, ja tam pytań to tam zawsze mam bardzo dużo, ale no, no niekoniecznie na temat y, y, tego inwestowania, to, to, no to, to nie wiem.
Mhm. Dobrze. To tak ogólnie co pan myśli na ten temat? Czy chciałby pan coś takiego spróbować?
Ym, no generalnie, no gdybym nie chciał, to bym danych nie zostawiał, no to, no, no to, to bym chciał, no.
No dobrze. Dobrze, to tak się jeszcze spytam, od jakiej kwoty chciałby pan zaczynać? E, od tej minimalnej, efektywnej, od średniej czy od wyższej?
A to się tak zapytam, ym, jak te kwoty wyglądają, ta minimalna, ta średnia, ta, ta wyższa?
Czyli minimalna wynosi dwieście pięćdziesiąt euro. Czy pasowałoby panu taka kwota?
Mhm, dwieście pięćdziesiąt euro. No myślę, że tak, żeby pasowało.
Super. Jeżeli tak, to teraz chciałabym jeszcze zaprezentować naszą platformę, czyli jak to wszystko wygląda, żeby pan zobaczył na własne oczy, zmienimy hasło do pana konta, żeby już do tego konta nikt nie miał dostępu i po prostu pomogę panu uaktywnić to konto. Czy pasowałoby panu tak?
A, a, a jakie konto? Przecież ja tam nic nie otwierałem, tylko dane zostawiłem. To, to już się automatycznie otwarło?
No, czyli tak, jak pan, tak, jak pan dokonał rejestracji, to pod pana już było stworzone konto handlowe, tylko że ono jest nieaktywne i nawet pan jeszcze tam nie był, czyli nawet no, jeszcze tam nie ma e, zmienionego hasła, e, czyli po prostu jest ono jeszcze nieaktywne.
A, dobra, dobra. Mhm. Aha, no, no okej, dobra.
Dobrze, to ja wysyłam panu e, linka na platformę S M S-em zwykłym
Mhm, okej.
i pana poprowadzę. A to pan w Polsce mieszka?
Okay. Tak.
Aha, no to fajnie. Nie chciałby pan gdzieś wyjechać?
A, no chciałbym, chciałbym. Ym, wie pani, chciałbym wyjechać, ale no niestety ze względu na sytuację taką, jaką mamy, no niestety to nie jest najlepszy pomysł, żeby tam teraz jechać.
Mhm. No może i tak. Jeżeli pan w Polsce ma dobrą pracę, to może i tak.
Nie, no wie pani, nie, nie chodzi o pracę, tylko no, o różną tam, yy, że tak powiem, yy, politykę.
Aha. Ja już wysłałam panu linka, niech pan sprawdzi, czy coś przyszło.
S M S-em zwykłym, tak?
Tak, tak, tak.
Aha. No na razie nie mam nic.
A jeżeli na przykład na WhatsAppa spróbuję wysłać, ma pan WhatsAppa?
Nie mam WhatsAppa, nie posiadam.
Aha, a no to może ja spróbuję panu wysłać na maila, czyli to ten pana mail Bogdan e, Biedrona małpa onet kropka p l, tak?
Tak, tak. O, przyszedł S M S, przyszedł S M S. A, spoko.
O, super, super. Klika pan na ten S M S.
Właśnie, no. Mhm.
Pan wchodzi z komórki, tak rozumiem?
Tak, tak.
Okej, dobrze. E, otworzyła się panu taka czarna strona?
No jest, jest.
Dobrze, w prawym górnym rogu klika pan trzy kreseczki.
Aha.
Zaloguj się.
Mhm.
I w pierwszym polu pan wpisuje swojego maila, ten, który pan podał przy rejestracji, czyli ten, który mówiłam przed chwilą, a hasło ja wygenerowałam takie jednorazowe. Jak już wejdziemy na platformę, to zmienimy na pana prywatny.
Mhm.
Jak pan wpisze maila, to niech zorientuje, podam to hasło.
No, wpisałem już.
Dobrze, A duże,
Tak.
B małe,
B małe. Mhm.
tak, jako Bogdan, i od jedynki do siódemki.
A, pięć, cztery, pięć, sześć, siedem. <clears throat>
I klikamy zaloguj się.
Mhm. No i już jestem na platformie.
Dobrze, konto na pewno jest po angielsku, kliknie pan w prawym górnym rogu trzy kreseczki i tam u góry jest taki przycisk English, pan tam klika i zmienia sobie na Polish.
Mhm. Yy, a jest, dobra.
Dobrze, i teraz jest, jest już na polskim?
No jest.
Okej, dobrze. I teraz e, widzi pan przed sobą swoje imię, nazwisko, maila i pod tym jest napisane account. I pan tam klika.
Mhm.
I teraz widzi pan przed sobą numer konta, waluta i dźwigni.
Yy, no tak, tak. Jest.
Super, super. E, to teraz tłumaczę panu o tym koncie, czyli numer konta to personalny numer pana. Waluta U S D, dlatego że giełda brytyjska i cały handel odbywa się w dolarach, ale wpłacać i wypłacać pan może w jakiejkolwiek walucie, czyli bezpośrednio w euro, w złotówkach, w dolarach, jak panu pasuje. Po prostu idzie przewalutowanie po najniższej cenie. Dźwignię to powiększenie kwoty pana daje się na pewne aktywy, ale to już tak szczególnie o tym wytłumaczy ekspert. Teraz przesunie pan tak paluszkiem w lewo, żeby było widoczne saldo i bonus.
Yy, w lewo?
Tak, czyli ten paseczek pan tak przytrzyma i przesunie w lewo.
Mhm. A no jest saldo, jest bonus.
Super. Saldo to kiedy pan zainwestuje już tą kwotę, to już będzie widoczne w tym saldzie. No i zyski również, kiedy pan będzie zyskować, będą widoczne w tym e, saldzie. No i bonus również na zero, dlatego że kiedy mamy jakieś święto lub dobry moment na rynku finansowym, to firma ze swojej strony oferuje coś takiego jak bonusy dofinansowania, czyli może być to dwadzieścia, pięćdziesiąt, nawet czasami i sto procent. No i może teraz pan ma jakieś pytanka, czy jest wszystko jasne?
Nie, na razie jasne, na razie jasne.
Okej, dobrze. To tak ogólnie, co pan myśli na ten temat? Czy chciałby pan coś takiego spróbować?
No, no tak, tak. Oczywiście.
Dobrze, czyli, dobrze, czyli tak rozumiem, że pan posiada tą kwotę na karcie.
No, no prawdopodobnie tak.
Dobrze, to teraz niech jeszcze pan zorientuje, e, jaka u pana jest karta i jaki to jest e, bank, czy Visa, czy Mastercard?
E, to jest karta, to jest Mastercard, a bank to jest e, i ten czerwony taki, ten kurwa. E, Santander.
<laughs> Santander, okej, dobrze. To e, klika pan trzy kreseczki, a i jeszcze zmienimy hasło najpierw pana na pana prywatne. Kliknie pan trzy kreseczki w prawym górnym rogu.
Mhm. E, no, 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 no już, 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 moment.
Ustawienia.
No kurwa, zawiesiła się strona, czy co? No i strona mi się zawiesiła. O, dobra jest. Mhm. Dobra, trzy kropki.
Kliknął pan ustawienia.
Tak, i ustawienia pewnie.
Ustaw hasło.
Ustaw hasło. Mhm.
I aktualne to, które wprowadzaliśmy, czyli A duże, B małe od jedynki do siódemki. I nowe to już pan sobie wymyśla jakieś hasło i już pod tym hasłem pan będzie logować się na platformę. Tylko ważna rzecz, żeby była jakaś literka jedna duża, osiem symbolów i y, jakieś cyferki. Jak pan zmieni to hasło, to ma panu wyskoczyć gratulacje i niech pan zorientuje.
Dobra, zmienione.
Super. To teraz klikamy w prawym górnym rogu trzy kreseczki.
Mhm. Tak.
Klikamy depozyt.
Depozyt.
Tak. I kieruję pana na taki system płatniczy, jeżeli pan coś kupował przez AliExpressa, przez Amazona, przez Allegro, coś takiego.
Mhm.
Teraz niech pan orientuje, co wyskoczyło panu na ekranie.
Yy.
Depozyt, wybierz metodę wpłaty.
Tak, i wybiera pan hashtag dwa, czyli pierwszą kartę, u góry ma pisać Admiria.
Tak, tak, jest.
Tak, klika pan tam i teraz niech pan zorientuje, co jest na ekranie.
E, telefon, kraj, państwo, kraj, państwo, bez sensu.
Dobrze, klika pan zapisz.
E, adres, miasto, kod pocztowy. Mhm. No co, klikam zapisać, tak?
Tak.
Zapisać, dobra.
I teraz co panu wyskakuje?
E, depozyt za pomocą Admir, Admiria.
Tak, klika pan zapłać
Zapłać, no.
i kieruje pana na system płatniczy. I teraz otwiera się panu ta strona Admiria, ona będzie po angielsku i tam u góry da się zmienić sobie na polski. Otworzyła się panu ta strona?
Mhm. Otworzyła, tak, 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 jest.
Tak. Zmienił pan sobie na polski?
Mhm.
Dobrze. I teraz widzi pan przed sobą takie pole do wypełnienia, czyli imię, nazwisko, linia adresu jeden, e, tam miasto, kraj, kod pocztowy e-maila. Czyli pan wpisuje wszystkie swoje dane, tylko bez polskich znaczków i tam, gdzie pisze bierz adresu dwa, tam pan nic nie wpisuje.
Mhm.
Jak pan wpisze te dane, to niech pan zorientuje. No i jak tam?
No już wpisane.
Dobrze, teraz jedzie pan do dołu i e, tam, gdzie pisze twoje zamówienie, łączenie e, dwieście pięćdziesiąt euro, pod tym jest napisane pierwsze Admiria Payments, czyli takie kółeczko, a pan wybiera tą drugie kółeczko, czyli credit debit card. Zaznacza pan to kółeczko
Mhm. Tak.
i wyświetla się panu takie teraz okienko, żeby wpisać dane karty, czyli ten szesnastocyfrowy numerek karty, data ważności i kodzik C V V. Niech pan to wszystko wpisuje. Wpisał pan te dane karty?
Mhm. Jest moment.
Aha, okej, dobrze, czekam.
No dobra, wpisane.
Dobrze, teraz jedzie pan do dołu i tam trzeba odhaczyć politykę prywatności, czyli przeczytałam, przeczytałem i akceptuję.
Mhm.
Odhacza pan ten kwadracik i klikamy kupuję i płacę. I teraz miałoby pana skierować do aplikacji banku, żeby tą transakcję potwierdzić. Niech pan orientuje, co jest na ekranie.
No już, moment.
Dobrze. To jest tu pana na ekranie.
No już chwileczkę, bo coś się za, za, zawiesiło się coś. Nie chcę się przekierować. Hmm.
Ale kręci się coś czy nic?
No coś się kręci, tak. Nie wiem, ten.
Dobrze, tylko niech pan orientuje, co jest na ekranie.
Się...
I co tam? Dalej się kręci?
Mhm. No coś mi się zawiesiło, nie wiem. Co, co tutaj?
A dobrze, a może pan wejść do aplikacji banku? Może tam coś przyszło?
No nie, jeszcze, jeszcze nie przyszło, bo nie mam powiadomienia.
Czyli na tej stronie się kręci, tak?
Tak, tak, zwiesiło się na tej stronie.
Dobrze, no to ono się ładuje. Dalej się ładuje?
Mm, tak. No, odświeżę stronę.
Nadal się kręci? Halo?
Mm, halo, halo.
Tak, tak.
Tak. Pa, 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 coś mi tutaj wy...
Dalej się kręci, tak?
Tak, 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 dalej się nie chce. No, żeż działaj.
Ale normalne jest połączenie z internetem?
No, chyba coś się... Chyba mi wysiadł internet. Bo teraz nic nie ładuję, próbowałem aplikację otworzyć, jakąś inną, żeby sprawdzić. No właśnie też się, tak, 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 też się nie otwiera jedno i drugie.
Aha, i się nie otwiera, tak? A pan jest podłączony do Wi-Fi czy do takiego komórkowego?
Ja takiego komórkowego, nie, nie mam dostępu teraz do, do, do Wi-Fi takiego normalnego.
Mhm, dobrze. A jeżeli pan na przykład otworzy aplikację banku,
Mhm.
to niech sprawdzi, czy tam może coś przyszło, może coś potwierdzić albo jeszcze coś.
O, chyba, chyba działa, chyba działa. No. To strona się ładuje.
O, dobrze, niech pan wróci na tą stronę.
No.
Dobrze.
Mhm. Aha, dobra, wywaliło teraz od początku muszę uzupełnić dane, dobra.
Aha, dobrze, tylko um, ważna rzecz, żeby tam, gdzie mail, pan musi wpisać jedynkę przed tym, przed mailem.
Jedynkę przed mailem. Aha.
Tak, bo to jest druga, y, czyli drugi raz już i musi pan pisać jeszcze jedynkę.
Aha, dobra, dobra.
Przed mailem po prostu.
Mhm, przed mailem.
Czyli wszystko tak samo, tylko tak.
Aha, aha.
Czyli to samo, zaznacza pan kredyt, debit card.
Tak, tak, tak. Kredyt, debit card.
Dane.
Mhm.
Okej, dobrze.
To tutaj, aha, numer karty. Dobra, mamy i teraz zapłać.
Tak.
Aha. Dobra, o, jest, jest, coś, a coś tu wyskoczyło dziwnego takiego, jak coś, jakiś napis tutaj jest.
I co tam? A, a co wyskoczyło? Co pisze?
Uwaga, oszustwo, nie daj się zrobić w chuja.
A dlaczego pan zabiera mój czas?
A proszę pani, bo mam takie hobby.
Jeszcze raz?
Bo mam takie hobby, proszę pani.
Aha, hobby.
No, tak, tak.
Okej, dobrze.
Zrobiłem sobie research jeszcze w międzyczasie pracy.
To dziękuję. Aha.
Ja już, ja już, ja już wszystko wiem, także nie dogadamy się, no niestety.
Aha, no dobrze, dobrze. No to super, to trzeba było to od razu powiedzieć. Dlaczego pan zajmuje mój czas?
A wie pani, ja taki jajcarz jestem trochę, to, no, chciałem się pobawić po prostu.
Jeszcze raz?
Taki jajcarz we mnie, to chciałem się pobawić po prostu, wiem, mógłbym od razu powiedzieć.
Aha, no to niech z panem ktoś się pobawi, dobrze?
A pani nie chce?
Nie, nie chcę. Dziękuję, do widzenia. Miłego wieczoru.
Nara. <laughs> Kurwa, ale mi dzień zrobiła normalnie. Nawet nie powalczyła. <laughs> Od razu. Dlaczego pan mój czas marnuje? No kurwa. <laughs>